To jest ciężka sprawa, no.
No nie, dawaj ty, mordo, idź do wychowka o przerzutkę, wariacie, ja nie dam rady.
To jest ciężka. Nie, może pogadamy. <laughs> Wiem, o co chodzi.
Rozbieżność charakterów.
No a to jest M-ka, no zobaczmy, to jest M BMW M.
<laughs>
Sprawdźmy.
Siema, ziomuś.
Hej ziomuś, sprawdźmy się.
Nie.
Słuchajcie, a to możemy tak, o.
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Teraz się możemy się zatrzymać na światła.
Nie, teraz możemy w autobus wjechać. Czekaj, już jesteśmy na CPN, zaczekaj sekundkę.
Ehe, wiem, o co chodzi.
Ja chciałem zobaczyć, jak to się sprawuje od prezent od Helmuta.
Od Helmuta, nie ten samochód, nie?
Tak, drogi <laughs> Helmucie, już niebawem.
Czy on w ogóle jakieś mocny i tak dalej. Za co ma tam napisane błotnika, czy on sam to wrzucił? Tam M jakieś coś, M gitara, tak?
M jak miłość, M jak miłość.
M jak Michał, no. <laughs>
Żaden Michał. M jak miłość tylko. I
No, sprawdźmy tego pana. Nie, bo to jest jakieś szybkie auto, tak? Czy, to znaczy, dzień dobry panu.
bardzo szybkie. No, nawet nie mam polotu z nim, dlatego otworzę szybkę delikatnie.
No, sprawdźmy. Dzień dobry.
Delikatnie otworzę szybkę. Do MSK siemasz, mordo! O! Pan Tomasz, ty, ale ten świat mały, siemanko.
No.
Już mordo masz furaka na YouTubie, wiesz.
No. Sprawdźmy.
Co tam masz?
Co tam masz?
Co tam masz pod tym? 4 litry benzynka?
W dieslu?
Ej, to u mnie słabo, 1.9 TDI, ale od Helmuta, za darmo, to jocy słodki, wiesz.
No.
<laughs> Czekaj.
Czekaj. Ej, nie.
Ale patrz, jaki świat malutki, co? Proszę bez przekleństw, przypominam.
No. Tak, oczywiście.
Pełna cenzura, przepuszczamy wszystkich.
Bardzo jest fajnie. Dziękuję. Rozumiem. Wszystko jest fajnie, ten, super.
Bardzo miły samochód, naprawdę.
Tak, no.
Miły, cieszę się.
Myślałem, że on...
Drogi Helmucie, cieszę się bardzo, cieszę się na bok. Dobra.
Ale dawno, nie? Cieszę się, ja również się cieszę, posłuchaj.
Nie no ten. Fajna dziewczyna?
Komuś...
Patrz, jaka piękna.
Tak fajna, znaczy taka, no to fajna, no na pewno normalna. Zobacz, o Jezus Maria, co tu się dzieje? Stara godzina chyba. Niecałe 3 sekundy, no tak było, tak musi być, no Boże Święty.
Aj, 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 Puerto Rico. Będę muzykiem teraz od następnego miesiąca. Już mam nagrane, mam studio nagrań.
Brawo Tomek.
Bardzo się cieszę. Ach, przepraszam najmocniej.
No. Tak? Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Le, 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 le.
Nie, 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 nie.
Dzień dobry pani. O, poczekaj.
Dobra.
Świętość to jest świętość.
Słuchajcie, tankujemy tego diesla.
Tak.
No, tankujemy tego diesla i jedziemy do mnie, nie? Jak jest co, że tak powiem, co świętować, to świętujemy. 1.9 TDI. <laughs>
Ale chodzi. I daje radę.
Nie no, świruję, nie. Dwójeczka w RC. Wściekła RK rządzi. Nie wiem, czy tam nie było cię widać, wiesz, w kadrze, drogi Andrzeju. <laughs> Ale to przez przypadek.
Luz.
Dobra, wreszcie go to jeżdżę na Uberze i ci podrzucałem do domu. Dobra. Nie no, strzela, strzela.
Nie tankuj, nie tankuj.
Nie?
A my tu nie, inne paliwo zupełnie, bo tu setka rejsów cały czas.
No dobra, nie to nie. Aha.
Tu się nie tankuje, nie chłopie, tu to w prawo bardzo.
<laughs>
Nie tankujemy tego samochodu normalnie, znaczy wiesz.
Dobra.
Dobra, chodź zajaramy weszło,
Ale jest laluna. Tak, mam papieroski wziąłem, no.
No, fajnie, skoro to jest transfer.
Czekaj chwileczkę. Cały czas się nagrywa, panowie, cały czas się nagrywa, tak, spokojnie.
Tak? Robiłem, o co chodzi, zrób go.
Dobra, najlepszego, nie gaszę go, niech wystygnie. Ja wiem, że to nie diesel, ale...
Niech wystygnie sobie, bo to nie.
Nie no, baja. Uważaj, uważaj. <laughs> Przyzwoicie się zachowuje.
No weź tak to
No dobra, jest czym jeździć. Uf, caliente. Życzę miłego dnia wszystkim Państwu. <laughs> Dzień dobry. Przemyślałem to wszystko. Bardzo miła pani. Coraz więcej osób mnie rozpoznaje. To niedobrze. Znaczy, dobrze, niedobrze. No jak się zmienia życie, to dobrze. Jak się nie zmienia, to niedobrze. To chyba dobrze. <laughs>